No zobaczymy, czy coś będzie.
Hello, gdzie jesteście? <laughs> Hello.
Czekaj, na razie nikogo nie ma, nie mam do kogo krzyczeć.
No wiem, przecież widzę.
<laughs>
Tu będą ludki, tak?
Tak. O, na twoim telefonie przyszło powiadomienie. 17 za 5. O, jedna łapka w górę. Hej, hej.
Cześć.
Hej, Nata. Siema, siema, Bartek. Siema, kurde blaszka. Siema, siema, zobacz.
Cześć, cześć.
7 osób jest super. Siemano. Eluwina, hejka. 10 osób. Wow, zobacz. Jak super. Hejka, założysz koszulkę z małpą? Koszulka małpy to jest ojca. Mogę o pozdrowienia? Możesz. Pozdrawiamy Szymi Karwacki.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem z TikToka.
Super, elegancko.
Super. Czekaj, wiesz co, chodź bliżej, żebym ja widziała, co piszą.
Macie TikToka? Mamy TikToka, tak. Ja jestem tu jest Kondoliza 1 na TikToku, a ja Pimpek 891.
Mamy, mamy.
Siema, siema.
Siema, siema.
Ale tutaj nie ma modernizatorów chyba na tym.
Mogę... Moderatorów, panie.
Moderatorów nie ma na YouTubie chyba. Grasz w Euro Trucka Simulator? Nie, kiedyś grałem, ale teraz nie gram. Teraz na razie w ogóle nie gram, bo się zajmujemy bardziej nagraniami teraz.
No, na YouTube. Dawajcie nam propozycje, co mamy wam nagrywać, co byście chcieli oglądać na YouTubie.
A, są tu modernizatorzy, modernatorzy tu są, nawet nie wiedziałem.
Moderator. Co, mogę moderatora? No wiesz, za moderatora to tak za donajciki, nie jakieś pewnie. Na TikToku też za gifciki.
Trzeba zasłużyć, jak to się mówi. <laughs>
No, jak tam zdrówko? No jakoś leci, dobrze jest, super. Oby tak dalej. <clears throat> A czemu to się wyłącza ten?
No bo on, znaczy, chyba gasi, musi nacisnąć, żeby... Się nie wiem, jak to teraz jest, bo...
No, gasi.
A, tu musisz kliknąć teraz z powrotem i wtedy...
Nie, czat na żywo.
A, wszystkie wiadomości są... O, teraz mam włączone, teraz będą wszystkie widoczne od razu.
No bo się za chwilę...
Gracie w CS-a? Nie, nie gramy.
Nie, nie gramy. O, widzisz, znowu gaśnie. Chodzi o to, że to gaśnie po jakimś czasie.
Ale widzisz, klikniesz i poruszysz i możesz obejrzeć.
No, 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 no. Może jak za długo...
Poczekaj, muszę pójść coś zobaczyć.
Ała! Nie szczyp.
Co szczepiecie?
Uszczypałeś mnie, no. <laughs> Słuchajcie, nasz pierwszy live na YouTubie. Także dodawajcie nam otuchy, ochoty do nagrywania, będzie częściej. A jak się nazywa kot? Właściwie to on miał się nazywać Kaszmirek. Ale że to jest takie długie imię, to żeśmy na niego zaczęli Kashi mówić. A teraz już on reaguje na sylabę K Kaś, to my i Kazik, i Kaśka, i różnie. On reaguje na te imiona. Ale tak naprawdę to jest Kaszmir, w skrócie Kashi. <clears throat> Znacie Friza? No znamy Friza, pewnie. Ewald, halo. Elo, grubasie. Cześć, cześć! Witam cię serdecznie. I co tam u ciebie, chudzielcu? Bo moja mama jest na dableta. Bo moja mama jest na dableta zalogowana, dlatego nie jest Hanna Broń, tylko Anna Baron. A. Strasznie pozytywna pani jest. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, policja, dzięki. <laughs> Elo, elo. Tomasz. Nie przejmujcie się takimi cymbałami. Ja się nie przejmuję, słuchaj. Ja to jestem stara wyżeraczka. Całe życie od dziecka byłam taka, że nie pokazywałam nikomu, kto mnie przezywał. Wiecie, jak to w szkole. Nigdy nie pokazałam, że ja się tym przejmuję. Nie. Dobrze trafiłaś, bo serio jestem naprawdę chudzielcem. No widzisz. <laughs> Ja jestem grubasem, ty chudzielcem. Cała prawda. No i co tu się obrażać? Tyle tylko, że ty szacunku nie potrafisz dać. No trudno. <laughs> Śmieję się. XD. Witam i pozdrawiam was serdecznie. Cześć wszystkim, trzymajcie się. Katarzyna Gorywoda. Hej, hej. Ja też jestem grubasem. No widzisz, Anna Baran, widzisz. Wszystkie Anny chyba są grubasami. <laughs> Całe życie byłam grubaska i wcale mi z tym nie jest źle. Uwielbiam panią, dziękuję bardzo. Widzicie, i grubaskę uwielbiają też. Z ciebie XD, super. <laughs> No piszcie, piszcie coś dalej, piszcie, kochani. Witam wszystkich, którzy przybywają na naszego live'a.
Ja też jestem grubasem, przynajmniej widać, że się powodzi. Pozdrawiam. No dokładnie, Marcin. <laughs> My wiemy, co to znaczy być grubasem, nie? A gdzie Januszek? Januszek po pracy śpi, odpoczywa. Witam serdecznie, Izabela, witam cię. Ania Baran. Mi też nie jest źle, że jestem grubaskiem. Grubaską. Grubaską miało być chyba, co? <clears throat> No, super, cieszymy się. 21 osób. Nie spodziewaliśmy się tylu osób. Fajnie, że jesteście. No, ale piszcie, piszcie, kochani, coś. Piszcie, musimy wymieniać swoje myśli, swoje po prostu rozmowę, żeby to była rozmowa, dialog, a nie monolog. <laughs> Super, super. Gdzie ty, Paweł, jesteś?
No zaraz coś tu ustawiam też jeszcze.
Mi teraz nie jest źle. Aha, mi też, doczytałam już. No, tak wszystko stoi, że... <clears throat> Tak wszystko stoi, nikt nic nie pisze, że aż drugi raz przeczytałam tą samą wiadomość. Witam serdecznie, to już mówiłam, a gdzie Januszek? A Januszek właśnie się obudził. O,
Siema, siema z rana jak śmietana.
pokażę wam golasa.
Ale golasa, o.
Pokażę wam golasa, Januszka jest.
Hejka. Idę na dyma.
Idzie sobie zakopcić na ten.
Idę na taras, wrócę zaraz.
Tak. <laughs>
O.
O, 23 osoby, no kurczę blaszka, to to jest. Janusz pewnie czeka pod Biedronką na promocję piwa. <laughs> Nie, już tych promocji było. Hejka, hejka. Kiedy zaczynamy gotowanie? Ile Pimpek ma lat? 31, 32, cholera jasna. <laughs> Hejka, panie Janusz. Hejka, hejka. Witam, witam, masełko. <laughs> Czekajcie, bo trochę tych wiadomości było. Witam, witam. Aha, to już dobra. Super, 24 osoby, słuchajcie, no. Fajnie, cieszymy się, bo żeśmy się bali, że na naszym pierwszym live'ie będzie za mało osób. Słuchajcie, jak będziecie z nami dłuższy czas, no bo trochę tego live'a chcemy poprowadzić, to wspólnie sobie kolację zrobimy. Nie wiem, czy znacie, czy tak robicie, ale chcę dzisiaj na kolację zrobić jajecznicę z mąką. Nie wiem, czy jedliście.
Ona się taka fajna, puszysta potem robi, bo nie wszyscy tak robią, nie? Hejka, panie Januszu, to już było, witam, witam. Hej, to ja, Misiek, Irena. A witam cię, witam, Misiek.
No ja już jestem.
Co tam u was? No.
Puść mnie tutaj do naszych kochanych widzów.
Mamy pierwszego live'a i się cieszymy, że jest 22 osoby.
Ja nie mogę, 23 były.
No, 24 było. Chcemy więcej filmików.
Tak, można wysyłać. W opisie jest link ze strony, gdzie można wysyłać donaty do nas.
A gdzie to pisze o donate?
W opis pod filmik jest.
Na live'ie można wysłać pieniądze. Aha.
Lubię oglądać wasze filmy, super, cieszy nas to bardzo. Po prostu pod spodem, pod filmikiem, jak ktoś wchodzi, jest w opisie filmiku strona, link, do której się wchodzi i wtedy później ci pokażę.
Cieszymy.
Teraz się skupmy na widzach.
Jak już nie będzie live'a?
Tak, ale oni wiedzą, o co chodzi.
Ale ja też chcę wiedzieć. Może u kogoś będę na live i co?
Fajnie, smacznego. No to smacznego będzie, jak dotrzymacie z nami.
Jak jajeczniczkę zrobimy.
Jak dotrzymacie z nami tempa, to wtedy zrobimy na live'ie.
Gdzieś do około 18 mogę zrobić.
Na żywo zobaczycie naszą kuchnię.
No.
Elo, elo.
W opisie nie ma linku donate.
Nie ma? A wiecie co, bo może ja to zrobiłem teraz, bo ja nie zapomniałem wrzucić na początku live'a. To może się rozłączymy i jeszcze raz to, nie wiem, ja wrzucałem, nie wiem.
To wtedy stracimy widzów.
Poczekajcie. Dobra, to tam, to następnym razem najwyżej. Na innym tym.
Każdy może mówić swój pierwszy live. Mieć swój pierwszy live. Hej Kondoliza, cześć, cześć.
No dokładnie i my mamy pierwszy dzisiaj taki.
Hej Januszowie, witam, witamy. Janusze witają. Nie ma linku, nie ma. Ja na ferie lecę na jakąś wyspę z rodzicami. Super, no. Fajnie. Dzień dobry, kochana rodzinko. Dzień dobry, dzień dobry. Monika Witkowska, witamy cię. Hej, kochani, hej, hej. Super, że...
Ale nam miło, że 22 osoby jest super, kochani.
Super. Wiecie, co Paweł powiedział przed live'em? Mówi, spodziewam się 2-3 osoby.
A tu zaskoczyliście mnie o 20 osób więcej.
No. Od samego początku, dopiero 10 minut live, a tyle osób, słuchajcie. No super, fajnie. <clears throat>
Kiedy jakiś nowy challenge? Będzie challenge i ten związany z dużą ilością jedzenia. Będę ja z Januszem występował.
Witam, witam, Bogusiu, witam.
Róbcie więcej live'ów na YouTubie.
Na YouTubie. No pierwszy nasz live. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie? Pani Aniu, jak zdrówko, super.
Ja jestem ratownikiem medycznym, tutaj napisał to ten z TikToka.
No to już kiedyś, tak, to już kiedyś.
Czekam z niecierpliwością, super.
Bo my was lubimy, jesteśmy z wami. Super, dzięki Małgosiu.
Nie, nie pijam monsterów, powiem szczerze, kiedyś pijałem, może nie monstery, ale energetyki.
I jeździłem jako kierowca i dużo miałem ciężarów do dźwigania i powiem wam szczerze, że wypiłem tego dnia kilka monsterów, to serce mi zaczynało tak napierdzielać, że od tamtej pory przestałem w ogóle pić energetyki.
Ktoś się pyta, ile płynów dezynfekujących w sklepie ukradliśmy. No kurde, ja nie wiem, z 50 butelek co najmniej.
O kurde. <laughs>
<laughs> I pijemy, wiesz, zamiast herbaty, nie?
Bo z tego filmiku, wiesz.
Którego?
No, że Janusze oszczędzają i idą płyn sobie tak.
Ach, to o to chodzi.
<laughs> Hejka, jak tam życie leci?
A, no właśnie.
Z wami zarąbiście leci.
Na YouTube jest lepiej, bo widać wszystkie wiadomości na TikToku, których nie widać. A, no widzisz.
No kochani, no 30 osób zaraz będzie. No pięknie, podoba mi się to.
Bardzo nam się podoba.
W takim razie jutro będzie też pewnie live, myślę, co?
Teraz będą live na YouTubie, a nie na TikToku. <laughs>
Myślę, że później może pod wieczór mamy zapasowe filmiki z gotowania, więc wrzucimy jakiś filmik pod wieczór z gotowania, a jutro też może zrobimy live'a wtedy.
A co byście chcieli zobaczyć, żeby Kondoliza ugotowała? Może napiszcie jakieś propozycje.
Może, no właśnie, propozycje jakieś może macie?
I oczywiście to, czego nie było na naszym kanale, nie? Bo drugi raz nie będę gotowała. Dzięki, mordo. Proszę bardzo.
Jutro już challenge chcemy, no weź. I to może jutro nagramy, jak ojciec z pracy wróci.
No. Ale ten, który...
A nie mów jaki.
No nie!
No, wiesz który.
<laughs>
Ten z jedzeniem. No. <laughs>
No ale dwa z jedzeniem mamy, tak?
To ja nie pamiętam który.
Jeden, co się zalewa, no. Lej jeden z wodą.
Dobra,
Jeden z wodą, a drugi bez wody.
nie mów, nie mów, nie mów. Zróbcie kiedyś challenge, nie wiem jak to napisać.
Jeden z wodą.
One bite, nie wiem co to jest.
One bite, nie wiem.
Nie wiem co to jest. Parówki ugotuj, Kondoliza.
No to będzie gotowanie, no to rzeczywiście. <laughs> Ja mam 12 lat, Anna Baran. Ej, Aneczko, fajnie, że jesteś z nami.
Ale patrz, 18 łapeczek jest nawet w górę.
No, 25 osób, słuchaj, a tak się baliśmy pierwszego naszego live'a. Może jakieś ostre jedzenie byłby świetna reakcja.
Świetna reakcja.
Kurde, ale...
No, ja bym się odważył z ojcem spróbować.
Aha, na challenge'u.
No challenge, że na przykład, nie wiem, kupimy tabasco sobie, czy jakieś ostrzejsze i nie wiem, tabasco z parówką, później na przykład tabasco z, nie wiem, a może z bananem tabasco, ty, tak fajnie by było.
Dobra, no teraz nie wymieniaj. Teraz nie wymieniaj, bo ja myślałam, że chodzi o gotowanie moje, nie?
Macie popita?
Popita, a to te popit.
No przecież na live mieliśmy popitę.
Jaką popitę? Pepi.
Wodę twoją cytrynową.
A, nie mamy, to i zrób, syneczku.
Zaraz się nie mogę teraz oderwać od tego live'a.
No ja, wystarczy, że ja jestem.
No jajaj.
<laughs> Pipitę mamy. Może jakieś ostre, aha, to już było. Uciekacie nam. A. Nie, a Hanna to imię mojej mamy.
Parówki gotuj w czajniku.
Anna Baran, aha.
No bo pewnie, wiesz, ma zarejestrowane na konto mamy, bo ma pełnoletnie, no.
Na mamę, tak, tak.
No to...
Parówki
Cześć Janusze.
ugotujcie w czajniku. <laughs>
<laughs>
A potem co? Jak kawę będę piła?
Jak Janusz wszedł w posiadanie koszulki małpy, gdzie można taką kupić? Nie chcemy robić tu reklamy, ale to można kupić z popularnej chińskiej aplikacji.
To
To przecież była z tego.
z Dżoma?
No właśnie zrobiłaś reklamę.
Oj, dobra tam.
<laughs> Można kupić tą koszulkę na Jomie.
Z Dżoma, słuchajcie. Po 30 parę złotych.
No, 39, 30 jakoś tak kosztowała.
No, Janusz ma jeszcze drugą za taką świnią, z takim prosiakiem. Ale fajnie działa na YouTubie ten live, ciociu.
Agnieszka Słomińska.
A, Agnieszka, no widzisz, super, fajnie, że jesteś.
Agnieszka.
Mam słabą to grafikę. A. Muszę wyłączyć live'a i włączyć. Super, włączaj.
Wiecie, bo my teraz robimy live'a z telefonu, może dlatego tak słabo tam...
Cześć Janusze, tu szalona pani ochrona. No a dzisiaj o tobie gadaliśmy, że dawno ciebie nie było. Pisaliśmy z Agnieszką. Ani ciebie, ani Amandę, ani Marcina. Coś się nie odzywacie.
Jesteście zaszczepieni na COVID? Tak, jesteśmy.
Tak, jesteśmy zaszczepieni. Ja obie szczepionki przeszłam idealnie. Bez żadnych objawów, żadnych. Chyba szczepionki mnie lubią.
Nagracie coś takiego jak odcinek vloga Wodna Kula Challenge z mamą. Nie wiem, co to byśmy musieli sprawdzić.
Super są te koszulki Chloe coś. Mojemu muszę kupić. Dokładnie. Grafikę. No. <laughs> Ja nie mam ostatnio na nic czasu. Dużo pracy. A, no tak. Nie, no wiesz, no tak się spodziewaliśmy, że teraz wakacje, nie wakacje, wyjazdy. Na samym dole, Paweł. Na samym dole już nie ma u góry. Wyjazdy różne, nie? Ale Oktawia, spotkaliśmy się tu w Gdańsku z Amandą, słuchaj. I połączyliśmy się wtedy z Agnieszką w Parku Oliwskim. <clears throat> Losujecie jakiś numer od 1 do 20. Osoba musi zjeść lub ugryźć. Chodź, przeczytaj szybciej, ty, bo ja ślepa i
To kliknij i cofnij sobie. Czekaj. I osoba musi zjeść lub ugryźć od razu, ale co? Jeżeli osoba zje całą rzecz, to ma punkt, jak nie... Aha, czyli wybrane jakieś różne rzeczy, na przykład cebulę, tak mi się wydaje chyba to.
na TikToku mi cały czas zanika i wyrzuca. Agnieszka, no widzisz, a tu nie. Super. No jak tyle osób jest, słuchajcie, to kto wie, czy my się nie przeniesiemy właśnie na jak naprawić grafikę. Paweł, ja, wiesz?
Nie wiem, ja pierwszy raz robię sobie live, ja nie wiem w ogóle.
My nie wiemy, bo my pierwszy raz na YouTube robimy, słuchaj, A jak masz na imię? Bo Ania to twoja mama. Mamy live'a, także też nie wiemy. 20 różnych rzeczy do zjedzenia. Na TikToku live'y są lepsze. O, widzisz. Hania. Aha, mama Ania, a ty Hania. Haniu, my nie wiemy po prostu. Wiesz co, na mnie też Hania mówili. Po prostu jak byłam młodą dziewczyną, mówili na mnie Haniu, Hania, a teraz ja jestem Ania, bo moje imię prawdziwe to Ania, nie? Ale tak na mnie mówili. <clears throat> Czemu nie chcesz moich komentarzy? Nie czytasz moich komentarzy. Cholera, gdzie Lena? Nie wiem. Gdzieś mi uciekło widocznie. Czemu nie też czytasz mojej... Lena, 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 gdzie ty tu jesteś? Lena, a macie simple, dimple? A co to jest, Lena? Trzy kroki w prawym... Trzy kropki w prawym górnym rogu. Potem naciśnij jakoś, potem zaawansowane. Aha, to chyba tę grafikę, tak? Ma poprawić. To będę kombinować chyba miało być. Mi tam grafika nie przeszkadza. Kupcie taką kulkę w Pepco, można było ją dostać. Do środka kulki.
Balon z wodą pęka i jedna osoba jest oblana. Zrób kaczkę w buraczkach.
Kaczkę w buraczkach? No to musisz przepis mi jakoś przesłać na mój ten. Nie wiem.
Kochani, tutaj wysłałem jakby co link do donate'ów, bo zapomniałem w opisie film przed live'em puścić, więc jakby co to tam macie. Przypomnijcie donate'y na górę czatu.
Przypomnijcie do
Przypnijcie na górę, ale jak ja mam to zrobić na górę przypiąć? Na ten, co napisałeś i przypnij. Kurczę, czekaj. Prawy klik. Ale ja to muszę iść do komputera zrobić.
Prawy klik myszką na ten link, co napisałeś i przypomnij. Ja tu będę czytała Pawłowi, a on w drugim pokoju na kompie to musi zrobić, nie?